Od ponad 70 lat Koreą Północną rządzi jedna rodzina. Jej despotyczny przywódca Kim Dzong Un wystawił swój naród na niezwykle trudne warunki życia. Na pytanie o to, który kraj jest najbardziej przerażający, Korea Północna byłaby z pewnością pierwszym wyborem dla wielu osób. Jeśli wiemy coś o tym państwie, to jedynie dlatego, że dyktator postanowił podzielić się tym ze światem. Wyjątkiem są zwierzenia i relacje nielicznych szczęśliwców, którym udało się uciec z tego tajemniczego kraju. Niedawno wyciekły fakty i zeznania na temat Kim Dzong Una i tego, jakim człowiekiem jest naprawdę. W tym filmie bliżej przyjrzymy się doniesieniom, które odsłaniają nieznaną dotąd stronę Korei Północnej. Zwykli ludzie w Korei Północnej nie mają dostępu do dóbr tego świata, które dla nas są czymś oczywistym. Nie mają dostępu do internetu i nie wiedzą, co dzieje się poza granicami ich kraju. Rząd Korei Północnej kontroluje każdy aspekt życia swoich obywateli i wykorzystuje państwowe media do kontrolowania tego, jakie informacje są im przekazywane. Przykładowo, kobiety nie mogą nosić spódnic, chyba że zakrywają one kolana. Dostępne są tylko 3 kanały telewizyjne i nie można wykonywać połączeń międzynarodowych. Nie wolno nawet zasnąć podczas przemówienia Kim Dzong Una, w przeciwnym razie zostaniesz stracony. Najczęstszą strategią osób, które chcą uciec z kraju, jest przekroczenie granicy Korei Północnej z Chinami. Jednakże istnieje ryzyko, że jeśli wjedzie się do Chin, można zostać odesłanym z powrotem, więc próbują przedostać się do Korei Południowej, gdyż ten kraj przyjmuje uciekinierów z północy. Korea Południowa ułatwia im rozpoczęcie nowego życia z dala od straszliwych rządów Kim Dzong Una. Ilekroć uciekinierzy uwalniają się od dyktatury reżimu, mają wiele do powiedzenia na temat tego, czego tam doświadczyli. Już sam fakt, że ludzie decydują się narazić swoje życie dla nikłej szansy na odzyskanie wolności, pokazuje, jak bardzo zależy im na tym, by nie pozostawać w takim kraju. Jedną z takich osób była Park Yeon-mi, która uciekła i wyjawiła całą prawdę we wstrząsającym wywiadzie. Urodzona 4 października 1993 roku, Park Yeon-mi jest często nazywana najsłynniejszą uciekinierką z Korei Północnej. Urodziła się w Hyesan, a jej ojciec był urzędnikiem państwowym, który pracował w ratuszu i przemycał towary z Chin, aby zwiększyć swoje dochody.
W 2007 roku, gdy miała 13 lat, Park wraz z rodziną opuściła Koreę Północną. Jej ojciec, który trafił do więzienia za przemyt towarów, musiał przekupić strażników, by się stamtąd wydostać. Następnie zaplanowali ucieczkę do Chin. Podczas przygotowań okazało się, że jej starsza siostra już uciekła, nie informując ich o tym. Gdyby jednak władze Korei Północnej dowiedziały się, że jeden z członków ich rodziny uciekł, wszyscy zostaliby ukarani. Rodzina zapłaciła pośrednikom, aby przemycili ich do Chin, gdzie znaleźli chrześcijański przytułek w Qingdao. Następnie misjonarze pomogli im uciec do Korei Południowej przez Mongolię. Park Yeon-mi ujawniła wiele na temat tego, co dzieje się w Korei Północnej, ale tym, co zszokowało wszystkich najbardziej, był tak zwany pociąg rozkoszy. Pomysł ten sięga czasów rządów dziadka Kim Dzong Una, Kim Il-sunga. Kobiety w tym pociągu miały zapewniać towarzystwo i inne atrakcje bogatym członkom klasy rządzącej i tym, którzy należeli do partii politycznej. Tajemnicą Poliszynela jest, że Kim Il-sung posługiwał się kobietami, by wymusić na tych ludziach lojalność i wierność wobec reżimu. Jeśli komuś przyszłoby do głowy zmienić zdanie, byłby szantażowany zdjęciami i nagraniami z ich udziałem. Kiedy Kim Dzong Un doszedł do władzy, mówiło się, że zlikwidował on ten pociąg. Wielu uważało, że taki poważny władca nie będzie miał czasu na tak błahe rozrywki. Może i jest w tym ziarenko prawdy, ale pociąg rozkoszy nie służy tylko do zapewnienia towarzystwa Kim Dzong-unowi i jego sojusznikom. Jest to dla niego sposób na trzymanie pieczy nad najwyższymi urzędnikami partyjnymi. Zapewniając im kontakty z kobietami, gwarantuje sobie tym samym ich lojalność, a śledzenie ich poczynań jest dobrą formą szantażu. Kobiety, które trafiają do pociągu rozkoszy, są starannie wyselekcjonowane spośród dziewic na podstawie wyglądu i stopnia lojalności wobec Kim Dzong Una. Park Yeon-mi zdradziła, że była wytypowana do służby dyktatorowi, będąc jeszcze w Korei Północnej, ale nie przeszła selekcji ze względu na niski status jej rodziny. Należy pamiętać, że Park miała 13 lat, co oznacza, że została wybrana, gdy była ledwie nastolatką.
Co gorsza, przed przyjęciem dziewcząt sprawdza się, czy są one dziewicami. Te, które pomyślnie przejdą ten test, poddawane są kolejnej próbie, którą jest kontrola medyczna pod kątem drobnych niedoskonałości, takich jak małe blizny czy znamiona. Nawet najmniejsza plamka na ciele może spowodować odrzucenie. Park Yeon-mi ujawniła również, że najpiękniejsze z dziewcząt trafiają bezpośrednio do Kim Dzong Una, a te mniej urodziwe do niższych rangą oficerów wojskowych i polityków. Jak wiadomo, w Korei Północnej panują bardzo trudne warunki, a ludzie są biedni. Więc rodzice zazwyczaj nie mają nic przeciwko temu, że ich dzieci są wybierane do pociągu rozkoszy. Mają nadzieję, że to wyróżnienie uchroni ich przed głodem, a ich córki będą miały lepsze życie. Jednak nawet jeśli są rodzice, którzy mają coś przeciwko, to nie mają wyboru. Gdy urzędnik rządowy uzna, że dziewczyna powinna zostać włączona do zespołu, nie mogą się przeciwstawić. Park Yeon-mi stwierdziła, że rodzina Kimów jest pełna pedofilów. Na szczęście dla niej, jej rodzina była biedna, co dyskwalifikowało ją z bycia częścią pociągu. Dziewczęta, które zostają wybrane, są bardzo młode, co oznacza, że łatwo można nimi manipulować. Przechodzą one szkolenia odnośnie tego, w jaki sposób mają się zachowywać oraz poddawane są intensywnej propagandzie. Podczas zajęć z polityki mówi im się, że służba w pociągu rozkoszy powinna być dla nich powodem do dumy. Dziewczyny są całkowicie odsunięte od swoich rodzin. Nie mogą się skontaktować z rodzicami nawet po zakończeniu służby. Gdy osiągną pewien wiek, przestają być atrakcyjne dla urzędników i dyktatora, ale widziały zbyt wiele, więc nie mogą wrócić do swoich rodzin. Dlatego zamiast tego są łączone ze strażnikami, którzy są bardzo oddani Kim Dzong-unowi. Po przeżyciu tych wszystkich zdarzeń boją się mówić o tym, czego doświadczyły. To całkowicie niszczy ich psychikę i daje im poczucie winy oraz wstydu, które pozostają z nimi do końca życia. Czy uważasz, że Korea Północna przejdzie kiedyś radykalne zmiany, a życie jej obywateli stanie się lepsze? Podziel się swoją opinią w sekcji komentarzy pod filmem. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!